W chcę was chcę pokazać, nie że każdy rozpoznania musi iść tak, ale chcę pokazać różnorodne realności, przez które duch może do ciebie mówić i ty możesz rozpoznawać wolę Bożą. Pierwszym jest, zdaje się, natchnienie. Peter po prostu w jakimś momencie i oni czekają 9, 9, 0 czy 10 lat. Дні від Сорокового до 50-ниці -го, 50 -го, в горниці мають багато часу, то роздумують. І Петро отримує натхнення. Натхнення, що слухай, Юди не має вас, стало не 12, а 11. Ну no і він приймає натхнення на початку хиба. Po tym poczyna jej, tu to, że to, to może z tego w starym zapowiedzi, bo nowo jeszcze nie było. I znak proroctwa, Duch Święty, Jego poszukamy w Biblii, kieruje taką Potem Po tym Petro proponuje wspólnotę. To, to jest Jego propozycja na wspólnoty, że słuchajcie, przyszło natchnienia w Biblii, a się takie proroctwo, jak wam zdaje się no mnie zdaje się, że trzeba nam wybrać nowa. Ale widrazu także Petrowi korzystuje rozum, nie tylko na nie tylko biblię, ale także rozum. Trzeba nam wybrać kogoś, kto ma dobre stydostwo. Kto był z nami od początku, kto jest świadkiem także wskrzesienia całkowita niemożliwa, nie cudotworzenie, ale raczej boska siła, co Jezus żywy. No i kto wyda sobie normalną, adekwatną, a także moralną I je w Tak, Także ja bym powiedział takim zwyczajni, prosty, na prosty rozum. No i potem oni, że wybierają tu już w tu już na Spilnota proponuje, W ten moment jest fajny. Więc pokazuje, że inodin warto jest pytać z Może nie w spilnoty, Może w wspólnocie, może tylko lider, może animatorów, ale w sumie, no, dobry, jako lider konsultuje się z No i oni razem stawiają dwóch kandydatów. Mogłyby wybrać od nowa. Sam Petro, jak w każdej opcji cerfy, sam Petro to to sam lider miłby obraty braty Matija, ale negatywny. I św. Benedykt lubił zapytać wszystkich bratów, a osobiście uważał, słuchać na najmłodszych posłuszników w swoim władztwie, bo wierzył, że za wszystko koło jego skromność, powidynkę, chociażby z Wielkim Abbatie, żeby było jakoś na i może własne poszle switło przez najgórniejszą nowiczkę. Ale zawsze proces wyróżnia lider, bo, powtórzę od Ojciec w skazali, że że Petro niech oparty sam samo robić Papa. Papa może sam. Może spytać piesków i wszody ale na kinez może napisać dokument, czy dekret sam. Jemu nie potrzebny drugi watykański sobor pierwszy, czy cuderski sobor, czy jerozolimski sobor pierwszy, czy efeski. No ale baczmy mu manewr pat. Roma Kuta, causa finita est. Римська за справа вирішена. Вартує вчитися від дириму. Вартує, щоб лідери, які ведуть спільноти, парубки і єпископи вчилися від диму. Освітло йде з Риму і всі дороги мають ввести до Риму. І папа раз на який час збирає собору всіх єпископів. І слухайте, як це є сімейна. To nie jest parlament z certyfikatem osobowym. Bo na przykład Papa, e, Papa Paweł VI na II watykańskim stowarzyszeniu, który rozpoczął się w Kinie a zakończył się w pierwszej połowie 60., to Papa Paweł VI, bo rozpoczął Jan 23, który teraz będzie kanonizowany, kanonizować razem z Janem Pavłem II. To, ale podążał bez sumy praktycznie Paweł Czorzyski. Wiem, że w głosowaniach jakaś opcja, najczęściej opcję jaką sam Papa odobywał i było na przykład 50% plus o tym Papa nie pochodził na zatwierdzenie takiego wariantu, tylko prosił, żeby rozmówcy dali. Rozmówcy bo Cerkwa cenęje jest instytucja demokratyczna, ale w życiu hierarchiczna, taka a, m, m, absolutna jakaś, bo papa ma jej władu. Papa jest nad usiędna, papa jest je nad zakonami. I ale cekwa nie jest to nie demokratyczna, chociaż nie, jak patrzymo. U Petra w manerze Petra, ale jest nad demokratyczne, bo jest absolutne. Petra ma w powom władzę, ale cerpa jeszcze jest niż absolutna. Cerpa je cerpa je rodynna i papa kosi. Słuchajcie, do parlamentu żeby nas zadowolny 50 plus 1 wicowski. Proszę oszczędź dalej. I bog nie było też 95, 90 na tak. А тільки 5 або 3 відсотки на ній, документ не був прийнятий. Сторониство, яке вже проігрувало, розуміло, що мусить іти на, на більші вступки, бо сторо... Сторо, вияки, уступки, бо вони вже проіграли. Але сторонництво, яке перемогло, знало, що має іти на може на інші, але все ж таки на рівні уступки, щоб досягти родинної єдності, родинної атмосфери згоди, родинних згод. Dlatego tu widzimy, jak papa wykorzystywał ten moment, że cała wspólnota miedzy, cała wspólnota ma wspólno rozpoznawać i jest witło, ko w jedności jest światło, którego może nie stać w geniu. To kto zawsze takie światło będzie bezpieczniejsze i bardziej budujące. Wspólnota postawała na kandydatów, Warnawu, ma być właśnie tego wydobu, towarzysza Pawła i Matiwa, ale nie pokazali palców. Chcieli dopuścić jeszcze i Ducha świętego, Prowidzienia Bożego, to mu właśnie kierowali żreby, czy jak tam to się nazywa? Żreby. Kierowali żreby, żeby na, na Ducha świętego na Prowidzienie Bożego. To, to, to jest ostatni element własny. prosyty proruno pro Runo, ona prosy ty znak albo po prostu że, ale zwracajcie uwagę, wolny duch z to kto możliwości wypadkowości wypadkowość zlipłym, już że neberyczki fragment. Wody nie kieruje żelek, do wsih bo ceby są bo racjonalności różny. O co by oznaczało? No, duże, duże ryzykuje A toż, że Boże Bóg może z... nie zapłacić. Wtruty się w żerek. A może Satanaz zapłaci? A Bog dopuszczy, bo a kto one je, jest, żeby nie wymuszywać, wtruczać się na ich... Kogo one dają, że są Що коли вони кидають жребні, то тепер я мушу. А я якраз каву пію галку. І мені якось не хочеться втручатися. Хай собі кидаємося. Але сатана ніколи каву, халки не п'є. І він завжди напоготові. Бо він така тряпка. А Бог має свій стиль і не завжди захоче. Так що вони це розуміли, вони чемно помолилися. І на початку перед Богом поклонялися, в цьому що натхнення приймали, Біблію Біблюстали, розум використали спільноту за задіяли, задіяли і на кінець власти нового Господа, якщо можеш, ласкаво просимо, а навіть якщо вже ти зайнятий кавою галки, то. wybrali, bo by takich kandydatów nie poszło, ale W zasadzie, palc i Tak chrzczą, bo duży rozum do postupy. No i co jest rozdział, co jest trzeci moment w życiu z Słuchaj, tak jak Papa rozpoznaje przez sobory i synody. Sobory bywają rytmo raz na 100, 100 roky, raz na 200 roków. Tak jak Papa zbiera je ich rydko, tak na przykład synody zbierają ostatnio dosyć często, bo też raz na 5 rok jest synod. Ostatni był w minionym roku przedstaczek tej ewangelizacji, i Słowo Bożemu, a szczera niż Europy. Nowej je jaka te performuje się, to to by zbierać i jej synody na innych kontynentach. Także patrzymy, proszę o Słucha swoich proponentów, poczucie, usłyszeć, co Bóg chowory do cerkwi, co Duch mówi do cerkwi. To jest pragnienie łowić pomysły od Boga dla certyfy w samej wersji. Pytania, co robi Episko? raz na jakiś jaki czas robić robi sobory dědicyjalne. Jak one wyglądają, to inna sprawa, ale. Czy wody robią to serdecznie, czy tylko, żeby widmyli tę Ale też takie C pokazuje, że cerkwa jakąś problemem. I ja bym powiedział, że to samo powinna robić cerkwa na linii parafii. Paroch powinien zbierać swoją radę, nie tylko, żeby omówić ekonomii parafii, ale także, co... no, żeby... żeby rozpisali, co to nam każdy chce. Co to chce w naszym parafii, jak chce kierować. Ну no, і ясна справа в ваших спільнотах повинна бути, то не знаю, чи повинна бути група пророків, хоча тро, це трошки небезпечно, бо якщо вже люди знайдуться в такій групі, то наче від них вимагаються, давайте принесить нам свіжі булочки, прямо з небесної пекарні. І вони відчувають такий тиск, що якщо ви є в групі пророків, то чого ви не отримаєте як пророст? І вони тоді примушують себе до цих пророст і не відомо, хто там відключається. Wiesz, chyba, że bardzo doświadczeni i z mocną nerwową systemą i jakie reagują poglądy społeczeństwa. A natomiast, może trzeba było w skryno, tak zawiesić coś takiego, że i z zrobić taki dzień postu, czy dzień z ośrodzeniem, gdzie wszyscy młodzi, gdzieś tam na przyrodzie, czy gdzieś, taki wieczerny, taki górny, żeby słuchać, właśnie, żeby mówić do naszej. Spinot, męż tam pałaka, to męż dawczaty, ale własne nastawienie, to jest element element tych Słucha. słuchaty. Słuchaty. I potem się do kuby, może coś wyjdę, może nie wyjdę. Ale jak się Bóg tak pobaczyć, że spinota, disno, nie zna, co robi, to, to ona by mogła znać, co robi, ale ona nie chce posłuchać, bo chce się, co robi, a nie znać. No to ja bym już że jak Bóg zobaczy taką pokorę, a w własnej pokorze, Pokoro nie jest tam robić odpowiedniego mimiku, czy pantomimu tiwa, ale pokoro je własne szukać woli Bożej. I kiedy Bóg zobaczy taką spójność, to ja do że zachoczę na z Nim dzieło. Przeczytajmy tutaj może jeszcze rozdział drugi. День п'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самій місці. Аж ось роздався зненацька не неначе подух, не наче подух буйному вітру, і сповнив увесь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і усім на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами, як дух давав промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, ще під нею. І як зчинився той шум, зійшлась велика юрба, і хвилювалася, бо кожен чув, як вони говорили його мовою. Здивовані й на вони один до одного казали: Хіба не галилеяни гал... л... л... всі оці, що розмовляють? Як же воно, що кожен з нас чує нашу рідну мову, Партяни, міняни, Еленії і мешканці Месопотамії, Юдеї і Кападокії, Понтуї, Азії, Фригії, Помфілії, Єгипту і в колесі, що біля, біля Кирелі римляни, що тут перебувають, юдеї, прозеліти, критяни, араби. Ми чуємо їх, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі. Всі дивувались і зментежені, один до одного казали, що це могло бути, інші ж з насмішкою казали. А вони молодим вином повпивалися. Дякую. Цей момент є простий, Легко його розпізнати хрещення Духом Святим, отримання Духом Духа Святого, стяжання, стяжання Духа Святого, як би сказав припадомість Яхвіса. В чому він бачив власне суть християнського життя. To można powiedzieć, że te wszystkie poprzednie etapy poznał Pan jakoś z powodu kulminacji. Ja zaznawiam się, że w innych aspektach tej kulminacji można znajdować w czymś innym. Ale w jakimś serioznym i chyba głównym aspekcie w Dzieci Ani Apostoli...